Cześć, witaj. Chcę Ci pokazać kawałek tego uroczego miejsca tu za mną. To jest fragment drogi z Jeleniej Góry do Karpacza. Bardzo często przechadzałam się tą drogą, przejeżdżałam na rowerze i kiedy chciałam się dostać z jednego punktu do drugiego, zazwyczaj ta droga dłużyła mi się, miała jakieś przeszkody, byłam w jej trakcie, więc widziałam same problemy przed oczami, patrz, przed nogami. <laughs> Kiedy dzisiaj przyszłam na to miejsce i stanęłam ze sporej odległości w stosunku do tej drogi i spojrzałam z perspektywą na nią, stwierdziłam, muszę Ci to nagrać i muszę Ci to powiedzieć. Perspektywa ma znaczenie. I my zdajemy sobie z tego sprawę, niczego nowego nie odkryłam, jednak jeśli Ty potrzebujesz nabrać takiej perspektywy w zagmatwanych sprawach i sytuacjach swojego życia, w trudach jego i troskach, bądź po prostu chcesz zaprosić mnie do swojego życia, żebym mogła spojrzeć nieco z boku i nadać trochę inny kształt i spostrzeżenia, to serdecznie zapraszam. Pisz, dzwoń, konsultuj się.